Witam serdecznie na moim 11. poście. W ten czwartek miałam okazję wziąć udział w badaniu wideokonferencji przeprowadzonej przez studentkę panią Marcelinę na temat sytuacji zawodowej. Były poruszane temat mojego życia zawodowego, między innymi moje dawne środowiska pracy, moich relacjach z byłymi pracodawcami i współpracownikami, emocje, jakie mnie doskwierały i co cenię najbardziej w sobie w miejscu pracy oraz o moich możliwościach w jego rozwoju. Badanie trwało prawie godzinę czasu, które odbyło się o godzinie 19. Przy prowadzeniu dialogu mogłam opowiedzieć wszystko, co tak naprawdę w moim spektrum potrzeba, aby te miejsce pracy mogłoby być lepsze i jakby wyeliminować różne bodźce i nadwrażliwości. Też dodałam, jacy powinni być ludzie w stosunku do mojego spektrum autyzmu. Ja uważam, że pracodawca, jak i współpracownicy powinni być bardziej wyrozumiali z bardzo dobrym podejściem oraz bardzo ciepłym nastawieniem z możliwością rozwoju, jak i motywacji na dalszą część kariery. Też sądzę, że osoby w spektrum powinni mieć swoją przestrzeń do wyrażania swoich opinii na temat wykonywanej pracy i dużą swobodę, jak i w przestrzeni zarówno i w komunikacji międzyludzkiej. Niedopuszczalna jest dyskryminacja takich osób takich jak mobbing czy szantaż lub krytyka, ponieważ my możemy różne sytuacje inaczej odczuwać i też odbierać w inny sposób rzeczywistość w danym środowisku pracy i to też było wspomniane przeze mnie w tym wywiadzie. Samoistne wypowiedzenie umowy była to kwestia dla mnie dotkliwa, czy nawet dostanie się na kolejne środowisko pracy i zaklimatyzowanie się w nim. Wspomniałam też, że osoba w moim spektrum zmieniania środowiska pracy i przemieszczania z kolejnych miejsc i też odczuwania bólu i cierpienia po każdych odejściach przy pożegnaniach. Ostatnia kwestia też wspominana była, że w moim spektrum bardzo ciężko znaleźć pracę w tych czasach, zwłaszcza dla takich osób w spektrum autyzmu. Podsumuję wniosek. Osoby w spektrum powinni mieć chęć do wyrażania swoich uczuć, emocji, jak i własnego zdania na temat wykonywanej pracy. Zero dyskryminacji, mobbingu oraz krytyki, ponieważ są to bardzo inteligentne osoby i nawet z najbardziej skomplikowanymi zadaniami dawają świetnie radę. Powinno się cenić takie osoby za ich myślenie, kreatywność, twórczość i inspirację do działania wspólnego. Powinna być wyrozumiałość w szukaniu rozwiązania danych trudności i chęć nabywania nowych komunikacji społecznych. Wprowadzić bardzo przyjemną i ciepłą atmosferę. Mieć swoją przestrzeń w poruszaniu się i dostosowanie bodźców sensorycznych do potrzeb autysty. Dodam na koniec zachęcanie do robienia kursów szkoleń czy dostawania wyższej premii czy nawet awansu.